Messi, coś dzisiaj będzie fajnego w lesie? Tak? Będzie, tak? Siemano wszystkim, cześć, z tej strony Andrzej, witam. Jesteśmy dzisiaj w lesie. Będziemy kopać w dwójkę. Będziemy kopać tu. Czyli ja i kolega Robert. Tak jak widać, fajny lasek. Co do pierwszego. Pierwszy sygnalik na kolor. Pocisk z Breneki. Coś trafił. Pewnie Włodyńca. Łódeczka. O, ale już zajechana. Coś tu jest w tej kupce. Nie wiem jeszcze co, ale sygnał był fajny. Sygnał był 72. No. Coś tu jest. Patrzcie no. Coś małego? A, jest okrągłość. Coś okrągłego jest. Na pewno jest to monetka. A raczej to, co z niej zostało. Ściągnę rękawice. Co my tu mamy? Wiem, że mam w spodnie nie trzeć, ale... No ja tu widzę, jak się nie mylę, to 5 fenoli. Doczyszczę na podsumowanku, to wam pokażę. Ale chyba 5 feningów. No ale nie jestem dokładnie pewien, bo mówię, słaby stan tej monety jest. No ale zobaczymy później. Patrzcie, tu w tej bryłce mamy co? Monetkę. I to jest chyba jeden fening.
Z tyłu troszkę zajechana. Do doczyszczenia. Tak, będzie jeden fenik. Ale to będzie chyba no raczej na pewno cesarstwo. Ale z tyłu jest trochę zajechane, ale to jest do doczyszczenia. Tu widzę kolejną okrągłość. Ale to jest guziczek. Guziczek. Oj, golusi. Golusi, ale z uszkiem. Dam wam to światła. No, goły. Ale z uszkiem fajny guziczek. Patrzcie tu. Cosik tu jest sklejonego. Okrągłe. I patrzymy, co to jest. To jest za lekkie na monetę. Chociaż kto wie, co to jest. No kurde. 500 Marii? 1922? Co to jest? Kurde, nie widziałem takiej monety. Teraz takie coś wyszło, jakby ołowiane. Dosyć ciężkie, nie mam pojęcia, co to jest. Nie, to będzie chyba klucz. Ta, oczkowy klucz jakiś złamany. Roberta pierwszy fant, guziol. Pogratulować.
Ki.
Jedziemy dalej. Oj, tu jest chyba coś fajnego było. Kurde, patrzcie.
Kurde, fajne to musiało być. Czy to z jakiś ten... Jakiś medalik tu był, albo nie wiem co to było. Kurde, fajne. Zarąbista znajdka. Myślałem, że to może koperta z zegarka. Ale raczej chyba nie. Już to widzę. Gdzieś to tu była ta monetka. Taki maciupek. Czy to guziczek? Nie, guziczek. Cztery dziurki, kalesoniak. Patrzcie tu. Wyskoczyło okrągłe. I co my to mamy? Chyba będzie cesarstwo. Ta, 10 feningów. Cesarstwo. W dosyć fajnym stanie. Ładna moneta, nie powiem. Bardzo ładna. Co mi się ukopał? Między korzeniami taka kula, ale co ciekawe, to patrzcie, ona normalnie gra. Ona gra na kolor. Nie wiem, co to jest. Macie jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu. Jest lekkie. Nie jest ciężkie. Robert miał fajny sygnał monetkowy. No i ma monetkę. 1903 albo 63. Zaraz musimy się posiłkować. To jest chyba 903. Jeden fening. No fajny. Fajna monetka. Tu jest ciemno, bo jesteśmy w takim miejscu, jak widać. No co, pogratulować.
Dzięki.
Wista daje radę, nie?
Mhm.
Teraz wyszedł pocisk. No i na wierzchu jakiś grzyb już zgubił nóż.
To już kolejny mój nóż do kolekcji w aucie na grzyby. Dobra, zrobimy małe podsumowanie co z dzisiaj. No wiele nie wyszło, ale coś zawsze wyszło. Pochodzone. Robert swój pierwszy raz na wykopkach. Co tu wyszło? Trochę łusek, pierdółów jakiś, nóż. Jak zwykle śmieci kupa. Z tych lepszych fantów to nie wiem, czy to nie było z zegarka. Mogło być. No szkoda, że... No to był chyba zawias, widzisz? To był zawias. No fajne to musiało być. Fajne. Guziki raz. Wszystko golaski. Dwa, a jeden kalesoniak. Tu jeden fenel Roberta. Dostał łopatą od razu na dzień dobry. Co tu jeszcze jest? 10. Reisenpfennig 1919. Tu jest do czyszczenia. Jedynka. Jedynka. To myślałem, że to może jakaś obrączka, ale to jest nie. Tutaj taka monetka, nie widziałem takiej w życiu. 500 marek 1923. No i jak mówię, trochę śmieci. Co, za dzisiaj dzięki, do następnego. Dziękuję za dziś, trzymaj się. Jedziemy do domu.